Dzień dobry, nazywam się Arek, Arek jest z familii Chwedoruk i dzisiaj opowiem Wam o różnicy w działaniu między funkcjonariuszami a policjantami. Pokażę Wam, na czym polega zasada działania funkcjonariusza, a na czym polega zasada działania policjanta. Zacznijmy od artykuł pierwszy z Kodeksu Wykroczeń. Odpowiedzialności za wykroczenie podlega ten tylko, kto popełnia czyn szkodliwy społecznie, zabroniony przez ustawę obowiązującą w czasie jego popełnienia pod karą bla bla bla. Szkodliwość społeczna czynu. Polski Kodeks Karny z dziewięćdziesiątego siódmego roku przyjął koncepcję kompleksową, nie podając zarazem definicji pojęcia społecznej szkodliwości. Skoro nie ma definicji, to witamy w szarej strefie. Warunkiem ewentualnego umorzenia postępowania jest wymaganie, aby stopień społecznej szkodliwości był znikomy. A jeżeli nie ma nikogo pokrzywdzonego danym czynem, to już nawet nie jest znikomy, bo jest zerowy. Kodeks ruchu drogowego. Aha, to było z Wikipedii. Kodeks ruchu drogowego na przykład definiuje pojęcia, którymi się posługuje i tak na przykład pojazd jest to środek transportu przeznaczony do poruszania się po drodze oraz maszynę lub urządzenie do tego przystosowane. Pojazd silnikowy, pojazd samochodowy, pojazd wolnobieżny, pojazd członowy, pojazd specjalny. Gdyby nie było definicji tych pojazdów i rozróżnienia, to wsze policyjne wymyśliłyby sobie, że hulajnoga jest pojazdem silnikowym, ponieważ jest napędzany silnikiem, którym jest człowiek. I za jazdę hulajnodze kasowaliby was jak za jazdę samochodem. Ponieważ panowie funkcjonariusze w artykule czterdziestym pierwszym Kodeksu Wykroczeń mają prawo w stosunku do sprawcy czynu można poprzestać na zastosowaniu pouczenia. I oczywiście funkcjonariusze nawet rozpisują sobie w notatnikach, że pouczyli, ale o prawie do odmowy mandatu karnego. Tutaj jak popatrzycie dalej, to są pouczenia, zwracanie uwagi i ostrzeżenia lub inne Środki oddziaływania wychowawczego. Pouczenie, zwrócenie uwagi, ostrzeżenie. Ciekaw jestem, która wsza ostatnio ma wpisane w notatniku zwrócenie uwagi lub ostrzeżenie. Wszyscy tylko pouczają. A teraz, jeżeli chodzi o e, policjantów, to mm, jak najbardziej to są środki dla policjanta, który jest dobry. Widząc, że robisz coś złego, przy pierwszym swoim spotkaniu spotkacie, pouczy cię. Przy drugim e, waszym spotkaniu, przy popełnianiu tego samego czynu, zwróci ci uwagę. Przy trzecim spotkaniu cię ostrzeże, że jak zrobisz to czwarty raz, to ci wypisze mandat. Będzie się zachowywał jak dobry wujek albo jak dobry tata. Pouczy cię, nie rób tak. Jeżeli będziesz robił dalej, zwróci uwagę. Przy trzecim cię ostrzeże, a dopiero za czwartym razem wyciągnie bloczek mandatowy i, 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 i ukara. Natomiast funkcjonariusz tylko i wyłącznie poucza o prawie do odmowy przyjęcia e, mandatu karnego. Nie pouczy e, żadnego e, sprawcę czynu zabronionego przez ustawę, że proszę pana, pouczam pana, że jest to czyn zabroniony. Przy naszym następnym spotkaniu zwrócę panu uwagę, ale jeżeli trzeci raz się spotkamy, nawet niechby ominął to ostrzeżenie albo zwrócenie uwagi. Pouczył, ostrzegł, rozumiem, za trzecim razem zrozumiałbym ten mandat. Ale e, hmm, skoro nie potraficie... Hmm, aha, bo wy jeszcze macie problem, że pouczenie, zwrócenie uwagi, a ostrzeżenie to jest jedno i to samo. Jak panowie funkcjonariusze spojrzycie tutaj, tu są przecinki i to są zupełnie osobne e, pojęcia, tak samo jak na przykład środków przymusu bezpośredniego można używać w stosunku do osoby ujętej, doprowadzanej, zatrzymanej, konwojowanej lub umieszczonej w strzeżonym ośrodku. Jeżeli widzicie osoba ujęta, przecinek, doprowadzana, przecinek, zatrzymana, to są trzy zupełnie osobne pojęcia. Konwojowana i umieszczona w strzeżonym ośrodku, to żebyście wiedzieli, że to są zupełnie trzy inne pojęcia. Tak samo jak pouczenie, zwrócenie uwagi, a ostrzeżenie to jest tak samo nie jedno i to samo, a trzy osobne środki. Więc jeszcze raz Wam przeczytam z Wikipedii. Szkodliwość społeczna czynu. Jeden z podstawowych elementów dogmatycznej struktury przestępstwa oznaczający, iż dany czyn jest społecznie niepożądany, karygodny.
Polski Kodeks Karny z dziewięćdziesiątego siódmego roku przyjął koncepcję kompleksową, nie podając zarazem definicji społecznej szkodliwości. Skoro nie podał definicji szkod-, szkodliwości społecznej, to znaczy, że wszyscy panowie funkcjonariusze poruszacie się w szarej strefie. Także, mm, bo jeżeli nie ma definicji szkodliwości społecznej czynu, to tak jakby nie było definicji y, pojazdu czy pojazdu silnikowego. Pojazd silnikowy, pojazd wyposażony w silnik z wyjątkiem motoroweru i pojazdu szynowego. Czyli mogą to być trójkołowce, czterokołowce, sześciokołowce, nawet dwunastokołowce. Pojazd wolnobieżny, członowy, specjalny, pojazd używany do celów specjalnych, pojazd zabytkowy, samochód osobowy, autobus ciężarowy, taksówka, ciągnik rolniczy, motocykl, mot-, motorower, rower, wózek inwalidzki. Wózek inwalidzki funkcjonariusze by twa-, traktowali jako pojazd silnikowy, ponieważ y, miałby mm, popychacza z tyłu, ewentualnie w dwudziestym pierwszym wieku miałby mm, silnik elektryczny. No i wtedy taki wózek jak najbardziej można. Ach, y, panie, to jeszcze odpowiem moj-, na moje pierwsze wideo. Mm, panie Uber, ja wiem, że wy lubicie funkcjonariusze czepić się y, najmniejszego błędu popełnionego językowego i na tej podstawie obalić y, wszystko, bo to jest y, Hegelian dialectic. Chyba, chyba to macie trenowane tam u siebie w szkółkach. Także żebyście sobie jeszcze raz zapamiętali, to powiedziałem wam ja, Arek z Familii Chwedoruk. Pozdrawiam panowie.